Let me be your boo, the one you talk to, the one you keep on calling your baby. Let me be your one, the one you can trust, the one you want take home to your mom.
Cześć kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami na tarasie, na dworze dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie, dlatego że jest y, dosyć spory wiatr. Przed chwilą go nie było, teraz się jakoś zebrało na wiatr, więc mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. W każdym razie, słuchajcie, wyszłam sobie teraz na taras wypić kawkę, dlatego że wróciłam do domu. E, zrobiłam zakupy, byłam na paznokciach, e, słuchajcie, zrobiłam sobie nic ciekawego, bo tylko baby boomer, ale dosyć mocno skróciłam sobie te paznokcie, bo e, wcześniej, jak, nie wiem, jakoś dziwnie się zapisałam na te paznokcie, dlatego że miałam długą przerwę między paznokciami i strasznie, strasznie mi urosły, a miałam w ogóle same w sobie długie e, i bardzo ciężko było mi funkcjonować z długimi paznokciami, więc teraz je tak dosyć mocno skróciłam. Zresztą widzicie, że są króciutkie, ale zrobiłam też sobie brwi. Nie wiem, czy wy tutaj to widzicie, ale yy, są dosyć cienkie, jak dla mnie, bo ja ogólnie y, lubię mieć takie, wiecie, bardziej krzeczaste te brwi, na mydełko i w ogóle. Natomiast teraz ym, mam je dosyć cieniutkie. Natomiast e, na początku byłam w szoku i ciężko było mi się do tego przyzwyczaić. E, jak wracałam w sumie w aucie, bo na siebie spoglądałam, jakoś ciężko mi było na siebie patrzeć. Natomiast teraz już jest w miarę. Myślę, że moja buzia troszeczkę, nie wiem, wydaje się świeższa, taka bardziej dziewczęca. Jestem jakaś przerażona, zresztą brwi mi i tak odrosną, nie mam z tym problemu zresztą, więc nie ma, jakoś się bardzo nie przejmuję. Ale jestem ciekawa waszej opinii. Jak uważacie, jak te brwi wyglądają? Czy są ok, czy jednak tamte moje były lepsze? Ostatnio tutaj spędzam bardzo dużo czasu w tym kokonie. Fajny teraz jest czas, że jest ciepło, ale nie jest jakoś bardzo upalnie, gdzie na tym tarasie, gdzie mamy cień, to jest tak idealnie. Troszeczkę kawałek za mną jest trochę słońca, więc czasem się tam przesuwam na to słońce, ale ogólnie to sobie właśnie tak siedzę tutaj w cieniu. E, wiecie, za domem mam las, więc bardzo fajnie tutaj wypoczywam i naprawdę uwielbiam tutaj siedzieć, dlatego stwierdziłam, że z wami się przywitam w kokonie po raz pierwszy, e, bo naprawdę bardzo lubię wychodzić tutaj z kawką e, i popatrzeć na ten mój piękny widok za domem.
Chciałam Wam jeszcze pokazać tak z bliska, słuchajcie, te moje brwi. Nie wiem, czy tutaj widać <laughs> przez ten kokon, ale wyglądają tak. Chciałam po prostu, żebyście dali znać, w których brwiach mi jest lepiej. Czy w takich cienkich, takich bardziej naturalnych powiedzmy, no bo nie są pomalowane, czy w tych moich standardowych, takich grubszych, bardziej wyczesanych yy, i tak dalej, bo sama się zastanawiam, bo już zgłupiałam. Tak siedzę i tak na siebie się patrzę i mówię, no, no nie wiem, no nie wiem, które z takich um, update'ów, co u mnie się dzieje, bo dawno się nie odzywałam i nie umiem się z wami nagadać teraz. E, słuchajcie, ściągam aparat niedługo. E, tak naprawdę jeszcze zostały mi chyba dwie wizyty, w tym ta druga to jest ściąganie aparatu, <laughs> także doczekać, aż wreszcie pozbędę się tych drutów e, i będę mogła dobrze umyć zęby. Zapisałam się też już na higienizację. Jeszcze miesiąc temu miałam zapisać się na higienizację, ale stwierdziłam, że to nie ma sensu, bo dowiedziałam się, że lada chwila będziemy ściągać aparat, więc wolę, jak już ściągniemy, tak wiecie, na świeżo zrobić sobie higienizację. Chciałam wam właśnie jeszcze pokazać, jak pięknie zakwitła mi lawenda. Zobaczcie, jaka piękna. Naprawdę, uwierzcie mi, że tutaj są tylko trzy sadzonki i ja tą lawendę wsadzałam w zeszłym roku. I one miały taką, takie malutkie sadzonki, bodajże, nie wiem, za chyba sześć złotych je kupiłam, sześć osiem złotych. One były takie malutkie i tak, słuchajcie, się rozrosły pięknie, że ja się nie spodziewałam, że to tak szybko nastąpi. A poza tym tak pięknie tutaj dekorują przy naszym tarasie i jeszcze, no zobaczcie. Ja powiem wam szczerze, że czasami zrywam sobie kwiatuszek, jak się zdenerwuję i sobie wącham, no bo lawenda ponoć na uspokojenie. Pakowałam sobie zakupy, dużo tego nie było, więc nie miałam jakiegoś dużego problemu, <laughs> ale słuchajcie, kupiłam młode ziemniaczki, zobaczcie. Oczywiście moje pokazywanie, nic nie widać, <laughs> ale no, takie coś. Dzisiaj na obiad będą młode ziemniaczki i grillowany filet z kurczaka i sałata z jogurtem naturalnym. To jest moje ulubione jedzenie, autentycznie uwielbiam, kocham. I jeszcze jak są młode ziemniaczki, to po prostu hit. Oczywiście ja je mm, zapiekę w piekarniku, no bo takie mi smakują zawsze najlepiej, chociaż mój Rafał e, najbardziej lubi z patelni. Mm, czekam na Rafała z tym obiadem, bo ja nie mam w ogóle ochoty na jedzenie, ale stwierdziłam, że sobie trochę podszykuję, żeby jak on przyjedzie, żeby mieć z głowy i żeby, wiecie, już wstawić i później się z tym nie bawić. Jaki rym? Proszę bardzo. No i stwierdziłam, że obiorę sobie te ziemniaczki, bo ja wiem, że młode ziemniaczki powinno się jakoś tak ten... Mm, jak to się nazywa? No powinno się je jakoś tak, wiecie, wymyć, wyszorować, coś tam. Nie, nie ja, to nie jestem ja.
Trudno. Rafał pewnie jakby tu... Chyba że zadzwonię do niego, jak będzie chciał, to sobie zrobi. Rafciu, kupiłam młode ziemniaczki.
Mhm, no to fajnie.
A powiedz mi, będziesz robił je sam? Jakoś?
No, no jak? To z masłem chyba, nie? Chyba to jak to myślisz?
No ale ty je inaczej jakoś robiłeś chyba na patelni czy coś?
No nie pamiętam. No ale dobra, zrobię, no.
Ty będziesz robił je?
Chyba że ktoś... A ty jak byś to zrobiła?
No ja chyba w piekarniku.
Hmm.
To zrobisz?
No, zrobię.
No to dobrze, to super, bo ja zamarynowałam kurczaka, zrobimy grillowanego i te ziemniaczki, nie?
Grillowane. Dobra.
Właśnie jadę, słuchajcie, do mamy, bo umówiłam się z nią na kawę, także yy, zmierzam do niej. Na pewno zaliczymy dzisiaj jakiś shopping, bo nie <laughs> byłybyśmy sobą, jakbyśmy yy, gdzieś nie weszły, albo na jakieś pierdoły, albo do jakiegoś ogrodniczego, albo domowego sklepu, bo obydwie uwielbiamy takie sklepy, wiecie, typowo do domu albo do ogrodu, także yy, zmierzamy dzisiaj i zobaczymy, co tam ciekawego. Nie wiem, gdzie jedziemy, umówiłam się z mamą na razie w ogrodniczym, więc myślę, że może jakieś kwiatuszki, może tego typu rzeczy.
Let me be your boo, the one you talk to, the one you keep on calling your baby. Let me be your one, the one you can trust, the one you
Dobra, to którą? Którą bierzemy?
No myślę, że tą pierwszą chyba.
Tą?
No.
Ja pierniczę.
O ja.
Ale powiem ci, że jest dosyć lekka. Przyjechałyśmy kupić nic.
<laughs> Lawendę.
I mamy takie coś.
Lawę, a.
Którą drugą? No to?
Drugą, drugą. No wybierz, no wybierz, bo je- ja wybrałam jedną.
To? Ta chyba. Chyba to będzie
Ojej.
elegancko.
Zadowolona.
No, jeszcze po donicę musimy iść, znaleźć, bo, bo nie mam takich dużych, więc musimy jeszcze kupić donicę do, do tych kwiatków, więc idealnie, że teraz jesteśmy, to sobie od razu przymierzymy i kupimy. No i jeszcze chcemy poszukać jakichś kwiatków chyba na taras albo koło domu.
No.
Zobaczymy.
Oliwne, te oliwne drzewa nagraj.
<laughs> No, nagrywam. Przepiękne są. No, marzy mi się takie coś kiedyś kupić.
Ale to zobaczymy. Jak pięknie wyszło słoneczko tutaj.
Ciekawe jak, jak cioci Wioli na pięćdziesiątkę kupiłam drzewko oliwkowe, ale no takie nieduże, no.
Tak? A, takie mniejsze.
Bo ona, ona też chciała, ciekawe czy rośnie, czy nie.
Mi się właśnie podobają takie na, na tym pniu. Tak ładnie wyglądają, ale te też są piękne. No właśnie kupiłam, będą stały na tarasie, także mam nadzieję, że dają radę, bo muszę je zimować, gdzieś chować, także zobaczymy. Ale zobaczcie, ile tutaj jest. My tutaj z mamą przepadłyśmy, jesteśmy tutaj nie wiem już ile, ale na pewno <laughs> bardzo długo. <laughs> Jeszcze pewnie trochę postoimy tutaj, bo będziemy szukać właśnie donic i może jakieś kwiatki nam się rzucą.
Nawet głodne nie jesteśmy.
A miałyśmy na kawę iść, nie?
No.
I ciacho? I co?
No i kwiatki mamy.
<laughs> No. No i słuchajcie, no nie mogłam nie wrócić do was z podsumowaniem i tak wyglądają te kwiaty, które kupiliśmy. Kupiłam z mamą i ogólnie, ja wam powiem, jak to się nazywa, bo oczywiście już zapomniałam. Czekajcie, kordelinia australijska. Tak wygląda i wygląda bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Tutaj jest jedna, a tutaj jest druga, tu jest auto Rafała firmowe. I tak to wygląda. Bardzo mi się to podoba i wydaje mi się, że dodaje naprawdę bardzo dużo do tego tarasu. Dużo lepiej teraz to wygląda, bardzo mi się podoba. Byłyśmy lawendy, <laughs> oczywiście. Tamte niewystarczające. Jeszcze tutaj kupiłam sześć sadzonek, chyba sześć, sześć, tak, sześć sadzonek, dlatego że będziemy je sadzić jeszcze dodatkowo tutaj z tej drugiej strony. Jak tutaj mamy z jednej strony, tam jeszcze sobie wymyśliłam, żeby było po drugiej stronie lawenda, więc no tak też będziemy robić i dlatego je kupiłam. No i tutaj jeszcze Dabi pilnuje. E, kupiłam jakiegoś kwiatka, sorry, nie pamiętam. O, tak będzie wyglądał budleja. Tak będzie wyglądała w takim kolorze właśnie, <laughs> na biziu, w takim kolorze właśnie jak lawenda. E, I też będę chciała sobie posadzić właśnie w tamtym miejscu, dlatego że tam już posadziłam sobie magnolię. E, jeszcze tam będzie piwonia. No i właśnie stwierdziłam, że jeszcze sobie posadzę to do tej lawendy, żeby tak wszystko ładnie, spójnie wyglądało. Więc kupiłam sobie takie dwie. Na biziu! Dlatego powiem wam szczerze, że że trochę nas dzisiaj poniosło i nawet jak wracałyśmy, wychodziłyśmy z tego centrum ogrodniczego z mamą, rozmawiałyśmy, że kto by się spodziewał, że, to znaczy mama tak powiedziała, kto by się spodziewał, że my dzisiaj tyle rzeczy kupimy. I ja tak się na nią patrzę i mówię, mamo, ja się spodziewałam, bo my zawsze jak z mamą gdzieś jedziemy, nieważne jaki to nie był, był sklep, zawsze się obkupimy i zawsze nagle są genialne pomysły i milion myśli na sekundę i wszystkiego rozporządzania i tak dalej. Więc ja wiedziałam, że nie skończy się na jednym kwiatku. Lepsze jest to, że e, nigdy sama tyle nie kupię co z mamą. Byłyśmy w tym centrum może z dwie godziny, także wyobraźcie sobie, ile my się tam nachodziłyśmy i natargałyśmy to wszystko. Ale jestem bardzo zadowolona, bo wygląda przepięknie, także e, jeszcze zostało mi tylko troszeczkę poprzesadzać, bo te inne kwiaty muszę poprzesadzać, te Nie, nie pamiętam już, jak to się nazywało. Przed chwilą wam czytałam, już nie pamiętam, ale muszę poprzesadzać, więc zajmę się tym jutro. Jutro jest Boże Ciało, wolny dzień, także na pewno się tym zajmę, e, więc to by było na tyle. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie tego filmu. Liczę na subskrypcję i łapeczkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, zapraszam was, bo naprawdę zależy mi na budowaniu naszej społeczności, więc dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca. Do następnego filmu. Pa, pa!